Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj mamy pracowity dzień, ponieważ poza dwa iks na Voidy mamy też początek fuzji. Czyli przez najbliższe bodajże dwa tygodnie będziemy ciężko pracować nad zdobyciem nowego Lego, a moim zdaniem warto to zrobić. I może zobaczmy, jak on wygląda i co prezentuje. Tak, Astralon, Attack, Sacred Order. Moim zdaniem jest to jeden z najlepiej wyglądających czempionów w grze. Dla mnie obecnie to jest mój faworyt. Plarium jak zwykle zrobiło świetną robotę, jeśli chodzi o, o wygląd czempiona. Troszkę mnie tutaj te serca irytują, ale poza tym jest absolutnie fantastyczny. I jeżeli można zauważyć, że ostatnio Plarium lubi wrzucać czempionów takich anielskich ze skrzydłami. Mieliśmy już tak dwójkę Belanora i Zawię. No i on takie malutkie skrzydełka. Ostatnio to jest chyba trzeci czempion, który pojawia się z takimi wielkimi skrzydłami. Tak, Je-, jeden z do wygrania bodajże Sia w, w Doom Tower i dzisiaj dwóch kolejnych się pokazało. Więc zobaczmy, co prezentuje sobą ten czempion. Najpierw staty, niskie H P, bardzo wysoki atak, niziutki defense, przyzwoity speed, no i niestety nie ma nic accuracy, przydałoby mu się accuracy, bo trochę potrzebuje. Jak widzicie, wydaje się, że ciężko go będzie utrzymać przy życiu, ale na szczęście, jak zobaczycie w skillach, on ma tam mechaniki, które pozwalają mu nieco, nieco więcej, e, dają mu więcej przeżywalności. A więc co on tutaj ma? Na A jeden atakuje dwa razy jednego przeciwnika i po wyksiążkowaniu ma pięćdziesiąt procent szans na umieszczenie dużego Decrease Defense na dwie tury. Jeżeli Countess Lynx jest w jednym teamie, to ona dołącza do ataku, używając swojego, e, A jeden. Nie dołączy, jeżeli ten atak jest, jest skutek kontrataku. Sprawdzałem mnożniki. Ten atak ma dosyć silne ale, y, mnożniki, ale bez, bez szału. Nie będzie to jakoś, jakiś zabójczy atak. Na A dwa. Na A dwa ponownie atakuje jednego przeciwnika. Ignoruje Increase Defense, Strengthen i Ally Protection. Szkoda, że nie ignoruje też tarczy. To byłoby bardzo fajnie, aczkolwiek i tak wygląda to dobrze. Do tego wskrzesza jednego losowego towarzysza, daje mu czterdzieści procent H P i umieszcza tarczę wartości dwadzieścia procent jego maksymalnego H P. Dodatkowo umieszcza, y, tarczę na sobie, jeżeli zabije przeciwnika, i ta tarcza również jest wartości dwadzieścia procent, y, H P Astralona.
Pewnie od razu Wam przychodzi do głowy tutaj ktoś inny, patrząc na ten skill, Altan, tak, on też ma pojedynczy atak, który wskrzesza, aczkolwiek ten jest trochę, troszkę lepszy, bo jeszcze daje tarczę i wskrzeszanemu, i Astralonowi. Tak można to zmniejszyć do trzech tur cooldown i wzmocnić atak o kolejne dwadzieścia procent. Na A trzy. Na A trzy usuwa wszystkie buffy y, przeciwnikom, którzy są pod wpływem Veil i Perfect Veil i umieszcza na nich y, Weaken. I wydaje mi się, że umieszcza Weaken na tych, którym usunął y, Veil i Perfect Veil. A potem atakuje wszystkich przeciwników. Dodatkowo po wyksiążkowaniu ma sto procent szans na stun na wszystkich przeciwnikach na jedną turę. I tutaj też cooldown można zmniejszyć do czterech tur i zwiększyć damage o dwadzieścia procent. Sprawdzałem tutaj też mnożniki i też jest bardzo dobry. Mnożnik tego skilla jest lepszy niż, mm, niż u Kandrofona. Tak już nie pamiętam, czy to jest bodajże A trzy to jest, czy A dwa, jest jego, w każdym razie ten jego potężny atak obszarowy. Tak, czyli wygląda na to, że Astralon będzie świetnie się mógł spisywać na arenie jednej i drugiej. Yy, ale ma jeszcze tutaj pasyw. I co my tu mamy? Napełnia jego turn meter o trzy procent za każdym razem, kiedy, kiedy towarzysz jest uderzony i zmniejsza otrzymane obrażenia o dwadzieścia pięć procent, jeżeli przeciwnik ma atak mniejszy niż ten czempion. A Astralon ma bardzo wysoki atak, więc będzie miał ogólnie tutaj poziom wysoki, więc przeciwko wszystkim przeciwnikom, którzy mają atak oparty na przykład na defense czy H P, no to z miejsca będzie miał dwadzieścia pięć procent tutaj obniżone y, obrażenia. Także jak mówiłem, to jest ten druga mechanika, która pozwala mu y, przeżyć, tak? Ta tarcza, którą dostaje na A dwa, plus tutaj ten pasyw. I jak ja go widzę, myślę, że to, co on tutaj ma, sugeruje mi, że będzie się świetnie sprawdzał w teamach, które nie idą pierwsze. Tak? Bo jeżeli jego team zostanie zaatakowany, to on może się tutaj wciąć między tury przeciwnika, coś takiego jak ma, jak ma Valkyrie, tylko u niej to jest na, na, na buffach działa, a tutaj jeżeli ktoś zaatakuje nas, to on ma szansę tutaj zwiększyć swój turn meter na tyle, że może się wciąć między czempionów przeciwnika. Poza tym ten skill mówi mi, używać go przeciwko Duchess. Tak, w teamie, jeżeli jest Duchess yy, i team, zwłaszcza że jeżeli ten team przeciwnika ruszy się pierwszy, Duchess wejdzie, rzuci ten swój Perfect Veil i wtedy wjeżdża Astralon na białym koniu, używa A trzy, usuwa te wszystkie im buffy, usuwa Perfect Veil, wrzuca im Weaken, a na koniec potężniej im przywala, a na dodatek zostawia im jeszcze stun. Także myślę, że w takiej sytuacji będzie idealny. Ok, to teraz co trzeba zrobić, żeby go zdobyć? No, Plarium tutaj ponownie troszkę postanowiło namieszać. Jak widzicie, mamy fuzję składającą się z samych nowych czempionów. I tak, w tym patchu ukazało się kilku fajnych epików i liczyłem na to, że poza tym, że zdobędę Lego, będę mógł zdobyć też kilku nowych, dobrych epików. Plarium niestety niemiło zaskoczyło i umieściło czterech tych samych. Tak, czterech tych samych. Nie da się przejść. Lordic Falconheart. Jest on dobry, jest on dobry, ale dlaczego cztery razy? Zwróćcie uwagę, że to oznacza, że mamy czterech czempionów w tym samym Affinity, czyli będziemy musieli spędzić kupę czasu w Spirit Keep, żeby zdobyć te wszystkie potiony. A potrzeba ich dużo. Żeby ich wszystkich ascendować do piątego poziomu, to będziemy potrzebować osiemdziesiąt tych średnich potionów Spirit, sześćdziesiąt tych największych, dwadzieścia, to chodzi o Spirit, i jeśli chodzi o Arcane, tych białe, te białe to dwadzieścia cztery te średnie i dwanaście największych, czyli kupę czasu spędzimy w Spirit Keep, dlatego trzeba to pilnować, żeby nie przegapić tych dwóch dni, bo dwa, dwa, dwa dni w tygodniu jest Spirit otwarty. Nie można tego przegapić, bo potem będzie bardzo ciężko. Plus, no, myślę sobie tak z tysiąc pięćset energii Spirit Keep pójdzie. Także no nie jest to coś fajnego. Przynajmniej no tyle dobrze, że wybrali chociaż całkiem, całkiem dobrego czempiona. Nie będę przechodził przez tych wszystkich czempionów. Ich skille omawiałem już w moim poprzednim, w jednym z poprzednich filmów, gdzie omawiałem wszyscy patch notesy na ten patch, który się dzisiaj wszedł w życie, także odsyłam do tamtego filmu.
I jeszcze na co chciałem zwrócić uwagę. Tak jak Astralon jest, wygląda absolutnie fenomenalnie moim zdaniem, to chyba tam graficy spędzili zbyt dużo czasu na, na robieniu go i nie starczyło im na tego czasu na innych czempionów, bo inny potrzebny do fuzji moim zdaniem chyba jest najgorszym, najgorzej wyglądającym czempionem. Scrapper. Patrzcie na tego pana, no wygląda, jakby no, ewidentnie brakło im czasu na, na robotę. Tak, został z tym jednym klapkiem, jeszcze skarpetkę mógł tu mieć. No nie popisali się tutaj. Chyba ich tam za bardzo poganiali przed tą fuzją. Także mamy z jednej strony świetnych czempionów, świetnie wyglądających czempionów jak Astralon, a z drugiej strony taki Scrapper, który no, wygląda, jakby gdzieś wygrzebał z kosza do prania, co tam znalazł, szybko się ubrał i poszedł sobie zrobić zdjęcie do gry. I teraz spójrzmy może na to, na te wszystkie, na rozpiskę tur-, turniejów i eventów. To nie to. Gdzie mamy tą fuzję? Nie mamy tu fuzji jeszcze, ale już przejdziemy na moje drugie konto. Ok, jesteśmy tutaj już na dobrym miejscu. Widzimy tutaj całą rozpiskę i co my tu mamy. To wygląda jak standardowe, standardowe eventy, standardowe turnieje. I tak, tego Lodrika Falconhearta możemy zdobyć dwóch w Champion Chase Tournament, który mamy dzisiaj, plus Summon Rush Event, czyli tak, dwa eventy, w których musimy wyciągać, otwierać shardy. Czyli dwóch możemy zdobyć w eventach, dwóch trzeba będzie złożyć z tych czterech rare'ów. Na szczęście do każdej, za każdym razem używamy tych samych, więc nie trzeba wypełniać, tutaj kończyć wszystkich turniejów i eventów. Można zebrać, jeżeli to nam się uda, to można zebrać wtedy tylko na dwie fuzje. Więc co my tu mamy? No klasycznie mamy Artifact Enhancement dwa razy, mamy, tym razem to jest nowość, Dungeon Divers Event trzy razy się pokazuje. Yy, mamy Champions Training Event dwa i tu trzeba się przygotować do tego. Znaczy nie, Champion Training Event i yy, gdzie my tu mamy drugie?
Champion Training Tournament, tak. Czyli jeden rozpoczyna się jutro, trzynastego Champion Training Tournament, a potem Champion Training Event od osiemnastego będzie nieco dłuższy. Do tego klasycznie Classic Arena Takedown dwa razy. Mamy Ice Golem, Spider, Fire Knight i Dragon. Dlatego myślę, że nie powinno Was tutaj nic zaskoczyć. Widziałem, pojawiło się już rozpiski w Excelu tych wszystkich turniejów, także postaram się jeden zdobyć i umieścić go w opisie, albo w, nie w opisie, tylko w komentarzu przypnę, jeżeli uda mi się jakiś znaleźć. Także na dzisiaj to będzie wszystko. Dzięki za uwagę i życzę powodzenia w fuzji. Myślę, że jest tego warta, także możecie śmiało, śmiało tutaj działać. W komentarzu napiszcie, czy będziecie starać się o tego Lego, czy nie, czy Wam się podoba. Jeżeli możecie, dajcie łapkę w górę, dajcie suba. Mówił do Was Samael. Cześć.